Szczęść Boże, co to za fryzura. Krótkie wideo chyba będzie, chyba krótkie. Bez montażu postaram się, tylko posklejam te poszczególne fragmenty, bo dużo nauki. A jakiś taki update chcę zrobić, a nadarzyła się okazja update'owa, ponieważ zmieniam mój pokój. Także ostatni widok na syf, na niebieską ścianę, widok z okna, zaraz Wam pokażę może widok z okna. W tym pokoju taki był widok z okna. Też fajny, bo tam w oddali widać góry, a właściwie nawet kilka może gór, nie wiem, ale tak to wygląda tutaj widok z okna. Tak wyglądał ten pokój. Rzeczy mam tutaj już spakowane swe, bo się wyprowadzam. Także nastąpi wyprowadzka, ponieważ zamek w tych drzwiach wejściowych nie działa i 3 razy musiałem zmienić już kartę od drzwi, na dół schodzić specjalnie z 6. piętra, zmieniać kartę. I tak było 3 dni i już mówię tym razem, że poproszę nową kartę, bo po prostu no, nie będę za każdym razem schodzić. No i się okazało, że zamek jest po prostu zepsuty, więc pan mi zaproponował recepcjonista nowy pokój, także zaraz Wam pokażę nowy pokój. Powiem Wam, że to mnie strasznie irytowało. Przez 3 dni musiałem schodzić na dół. Wiecie, to jest hotel, nie wiem ile on ma pokoi, 400 chyba. Dużo, dużo tak czy inaczej, no nawet może i więcej. I po prostu zawsze były kolejki tam, wiecie, na recepcji, mimo że tam są chyba 3 stanowiska recepcjonistów, no to wiecie, no zawsze były niestety kolejki, no bo duży hotel. Więc czekałem, czekałem, oni mi zmienili kartę, jechałem na górę i następnego dnia to samo, na dół, czekałem w kolejce, zmienili mi kartę i do góry, więc po prostu byłem zirytowany, więc jakby za darmo nic nie zaproponowali, to sam by powiedział, że po prostu, może nie, że czegoś oczekuję, ale bym powiedział, że jestem strasznie niezadowolony z tej sytuacji i tak dalej, zacząłbym narzekać, więc by musieli mi coś dać. Ale sami tutaj wyszli z inicjatywą, także liczę na to, że dotrzymają słowa, butelka wina powinna być w ramach przeprosin. Nie wiem nawet, czy ją wypiję, czy nie, to już nie ma znaczenia, ale chodzi o takie po prostu zasady w hotelarstwie, że no jeżeli coś jest nie z naszej winy i przez to są niedogodności, to powinno się zrekompensować. Także pamiętajcie, że zawsze macie tutaj swoje prawa jako też uczestnicy hotelowi, nie goście hotelowi. To nie jest to, że nam się należy, bo nie ma tego nigdzie w żadnym, wiecie, regulaminie czy coś, ale no są jakieś takie zasady po prostu wewnętrzne. Muszę się ogolić, włosy jak przyjadę też ogolę, może nie na łyso, ale niestety one są za długie i po pierwsze ciężko mi się je układa i mnie wkurzają, a po drugie niestety nie można mieć jako cabin crew takich długich włosów u chłopaków, bo po prostu w razie sytuacji awaryjnej, a w ogóle w codziennych takich obowiązkach, nawet jak się robi safety demo i się prezentuje Wam. Chodzi o to, że jak się zakłada te life vest, kamizelki ratunkowe, to po prostu włosy się psują, więc wiecie, nie ma sensu po prostu mieć takich włosów, bo one przy każdym ruchu będą się gdzieś tam psuły. Więc sobie je podetnę, ale to już w mieszkaniu. Patrzę, tak chodzę, patrzę, czy ja wszystko zabrałem. Ale chyba tak, także zaraz Wam pokażę nowy pokój i powiem Wam, co się zmieniło, jak wygląda teraz trening na tego cabin crew, bo kilka rzeczy się pozmieniało. Także zaraz tutaj przejdę dalej. Jedną torbę już zniosłem na dół, ale nawet samo to jest po prostu, wiecie, utrudnieniem. Już nie chodzi o to wyrabianie kart, ale ja musiałem wszystkie rzeczy spakować i teraz, wiecie, przenosić do nowego pokoju. Także Mam nadzieję, że ta butla wina po prostu będzie rekompensatą. A nie wiem, czy powiedziałem, ale na szóstym mieszkałem, a teraz będę na czwartym mieszkać, także dwa piętra niżej. Jeszcze wezmę tą walizę osobno, bo nie dałem rady wszystkiego, a muszę nagrywać. I to już wszystko na szczęście. Teraz pokażę Wam pokój, bo wiem, że nie wszyscy mają Instagrama, bo na Instagramie pokazywałem. Tak wygląda ten pokój, ma czerwone drzwi. Tutaj jest przedpokój, tu mam, jak widzicie, bagaże. Tu jestem oczywiście tańczący ja. Szafa bardzo mała, w sensie mniejsza niż tamta, ale się lepiej otwiera, tak. Oj, Boże, hałasuje, ona nie ma tych niestety cichaczy, w sensie <laughs> cichaczy. To jest tak samo, w sumie identycznie, lodówka jest przezroczysta, więc to jest inaczej. Jest też telewizor, duże łoże, tutaj jest ściana, ona ma czerwone akcenty. Ten pokój ogólnie jest taki w ciepłych barwach, bo tamten był niebiesko-szary, ten jest szaro-czerwono-różowy. Tu jest biurko z krzesłem, fotel, kanapa, więc to chyba taki bardziej jest pokój rodzinny, bo myślę, że ta kanapa się rozkłada. No ale najlepszy jest widok. Tutaj są w ogóle dwa okna, bo tam było jedno okno. Tutaj są dwa, ale one i tak się otwierają tylko tak na lufcik. Nie wiem, czy to widać. Ale jest dźwiękoszczelnie, jak słyszycie, bo jak się otwiera, to jest głośno. Chociaż teraz nic nie jedzie akurat, tak nie ma takiego ruchu wielkiego. Ale dobra, pokazuję widok, tak się prezentuje widok, czyli też są góry, ale tutaj zobaczcie, to tutaj jest ukryte. Tu już jest ta baszta. Baszta to się nazywa, czy by. Zapomniałem teraz, baszta albo coś innego, jeszcze inne słowo, ale mi uciekło. Ale tak czy inaczej to jest to miejsce, w które was zabrałem. Tu jest ten kościół, w którym byliśmy we vlogu, a tu jest to drugie miejsce, tam też chyba byliśmy, już nie pamiętam. Tutaj jest park. Ten park jest dosyć mały, ale on jest dosyć fajny, taki przyjemny, dosyć długi, więc on mi kojarzy się z parkiem w Sopocie. Ten taki przy plaży, bo też jest taki długi. No a za parkiem właśnie, tak jak mówię, Stare Miasto, także tak to wygląda widok, jeśli chodzi o widok. Przejdźmy teraz jeszcze przez ten różowy fotel. Tutaj jeszcze z tej perspektywy Wam pokażę ten pokój. No i tutaj jest łazienka. Łazienka w sumie jest ta sama, ale bardziej przyjazna do użytkowania, ponieważ ta ścianka wygląda przynajmniej na dłuższą, więc nie będzie mi tutaj chlapać. No tak mi się przynajmniej wydaje. Więc mam nadzieję, że tutaj nic nie będzie zachlapane. A nawet jak będzie, no to ten fragment tu ewentualnie, a tam po prostu cała łazienka pływała, bo już prysznic był jakby, no inna była konfiguracja łazienki. Także łazienka po prostu taka różowo-łososiowa, a tutaj ja znowu. No i tu jest dozownik, no wszystko jest tak samo praktycznie, też jest szampon, żel, także wszystko wygląda tak samo, z tą różnicą właśnie, że ten pokój jest jakby trochę większy, chociaż i tak jest ciasny, bo tu jest tylko takie wąskie przejście i to wszystko. Natomiast tutaj jest więcej miejsca zdecydowanie, bo jest, tak jak mówię, kanapa i tak to wygląda. Zniosę kartę na dół, tą do tamtego pokoju i będę się rozpakowywać, ale najpierw pójdę sobie jeszcze do DM, Drogeria DM, bo potrzebuję lakier do włosów, dlatego tutaj one nie są utrwalone i dlatego po prostu mi lecą. Lecą, bo chcą. Więc lakier do włosów kupię, no i coś do jedzenia, bo nie mam nic w lodówce. Jutro jest dzień wolny, więc też chciałbym coś jutro do jedzenia mieć. Nie wiem, co kupię, ale to coś taniego i gotowego, że tak powiem. I zrobię ten challenge, bo dostałem od Was komentarz bardzo fajny od jednej osoby właściwie, że za taką samą kwotę, tylko że zdrowe zakupy, bo ostatnio ten haul był bardzo niezdrowy. Także zobaczę, spróbuję kupić jakieś po prostu owoce. Nie wiem, co jeszcze zdrowego jest takie, co mogę zjeść na szybko. No ale coś może znajdę, postaram się ten, lubię challenge, więc postaram się zrobić challenge. A teraz lecę, przepraszam, że patrzę w siebie cały czas, bo tu kamera jest tak dziwnie ulakowana, to nie jest jak w telefonie, bo to w aparacie, bo nagrywam telefonem, więc tak nie jestem przyzwyczajony, muszę tu patrzeć, pamiętać, żeby nie tu. Dobra, no i będę lecieć, tylko kartę sobie jeszcze wymienię. Wymienię, no w sensie oddam kartę im i mam nadzieję na to wino. I muszę jednak rozpakować rzeczy, bo ja nie mam żadnej siatki przecież na zakupy. Masakra. Jestem w pokoju, musiałem się, tak jak powiedziałem, wypakować, ale z jednej siatki dostałem wino, nawet nie wiem jakie, ja chciałem półwytrawne, a to w sumie nie wiem, jakie to jest wino. Są tylko jakieś napisy dziwne. Zaraz sobie może przetłumaczę, jakiś 22 rok. Tak wygląda, także fajnie, bo białe, także chciałem białe. No, także dostałem wino. Nie wiem jeszcze, co z tym winem zrobię, zastanawiam się, <laughs> ale bo kilka opcji jest, ale teraz idę właśnie do tego DM-a i do Primy, bo Prima jest najbliżej, ja nie chcę mi się nigdzie dalej iść, bo w ogóle dzisiaj jest chyba 30 stopni czy 31, także mega gorąco, a jestem po zajęciach, w sensie po treningu, bo dzisiaj było szkolenie w sobotę, więc idę i wrócę i wtedy Wam opowiem trochę, co się zmieniło, jak wygląda teraz trening, co tam się zadziało od tego czasu, kiedy było, bo ostatni raz o treningu gadałem chyba, jeśli chodzi o INI exam, czyli ten taki egzamin wstępny na cabin crew, a od tego czasu już trochę minęło, więc też Wam powiem, jak to wygląda teraz. Ale to jak wrócę ze sklepa. Kupiłem takie świństwa, że nawet Wam nie pokażę. Natomiast gdzieś Wam może tutaj postawię. Nie wiem, chciałbym się usiąść na kanapie, ale usiądę na tym moim różowym tronie. Halo, tu jest różowy tron. Naprzeciwko okna. O, zobaczcie. I mam super kadr. Wow! <laughs> No powiem Wam, że naprawdę profesjonal. Łóżko powinno być bardziej widoczne, więc może tak się tutaj, o. Halo? No dobrze, chyba jest dobrze. Także nie pokażę Wam jedzenia, bo kupiłem dosłownie świństwa, czyli jakąś tam zupkę, ale taką w pojemniku. Knorr chyba, jakiś makaron z czymś tam, czyli nie zupkę, takie bardziej danie, ale doleję wodę i ten pojemnik będę mógł wykorzystać na zupkę chińską, taką bardziej z makaronem, nie taką, wiecie, gorący kubek, co miałem wcześniej, tylko właśnie sobie kupię jakiś taki może z makaronem, bo one bardziej sycą, nie muszę już do tego mieć bułki, o to mi chodzi, że nie muszę mieć bułki, a tak muszę iść po bułkę, no bo taką samą zupką z proszku, wiecie, gorący kubek to się nie najem. Co się zmieniło? W ogóle dzisiaj jest sobota, Ale który dzień to ja nie pamiętam teraz. Ale jest ogólnie <laughs> sobota, wy to chyba jutro widzicie, czyli w niedzielę. Tak myślę, że tak zrobię, czyli jutro to zobaczycie, a może nawet dzisiaj w sobotę, no zobaczę. No i dzisiaj były zajęcia z panem, no na ty wszyscy jesteśmy, więc z Mateuszem, który pracuje w ambulansach, pracował w ambulansach, w karetkach pogotowia, więc dzisiaj było o pierwszej pomocy. Teraz pracuje chyba tylko jako instruktor właśnie dla Wizz Aira, jeśli chodzi o pierwszą pomoc. Bardzo fajnie, naprawdę ciekawie, mi się bardzo podobało. Teraz ogólnie są te treningi, te szkolenie bardziej skupione typowo pod Wizz Aira, czyli co na pokładzie, co jakby, jak wyglądają samoloty i tak dalej, bardziej szczegółowo. W Wizz Airze mamy 5 rodzajów samolotów i każdy trzeba po kolei znać. Bardziej chodzi o zawartość samolotu, na przykład o maski tlenowe, albo na przykład o butle z tlenem, czyli gdzie się znajdują butle z tlenem, czy z przodu, czy z tyłu samolotu, to wiecie, wszystko zależy. Tak samo niektóre Airbusy, bo my na Airbusach będziemy, chciałem powiedzieć, jeździć. Na Airbusach będziemy latać, w Airbusach właściwie, no to one mają toalety z tyłu. Czasem jest tak, że są dwie toalety po boku, a z tyłu jest tam, gdzie się przygotowuje posiłki i tam, gdzie stewardzi sobie mają czas wolny. A czasem jest tak, że to jest podzielone na pół i tutaj mamy toalety, a tutaj mamy galley, czyli no właśnie to miejsce, gdzie się przygotowuje. Nie wiem, jak to po polsku, kantyna, nie. Kuchnia? No nie wiem, no takie miejsce, gdzie się tam przygotowuje i tam można też coś zjeść, czy coś tam przygotować. Właśnie serwis stamtąd się przygotowuje te wózki, troli, także to wszystko właśnie jest z tyłu. No i z przodu też jest, ale przód akurat się nie różni. W sensie tak, toaleta zawsze jedna z przodu i tak, to przód się nie różni w samolocie, w tych 5 wariantach samolotu Airbus. Natomiast różnią się tyły, no i potem kabina też. Czasem można mieć mniej pasażerów, czasem więcej, więc to wszystko trzeba wiedzieć. No i to jest bardziej właśnie takie. Czy były jakieś takie... Nie, były chyba tylko... Bo teraz myślę, czy były po tym egzaminie, który już zdałem, że mogę być jako steward, czy były teraz jeszcze jakieś takie nie fizyczne, tylko praktyczne zajęcia. Wydaje mi się, że chyba już nie było, chociaż było otwieranie i zamykanie drzwi. Tak, to było. Było otwieranie i zamykanie drzwi, byliśmy też w kokpicie, więc tak, to było po egzaminach, chyba z tego co pamiętam, bo teraz już nie wiecie, co mi się wszystko myli i rera, czyli miesza. Siedzę teraz przed oknami i naprawdę ten widok, powiem wam, że jak tu siedzę i widzę te domy, las i te budynki, to wręcz się cieszę, że była ta zmiana pokoju, chociaż no to denerwuje mnie, bo teraz wszystko muszę rozpakować ponownie. To trochę zajmuje, bo tam już miałem swoje, no gdzie co mam, tak, poukładane i teraz muszę to od nowa sobie ogarniać. Tutaj pewnie jakieś przemeblowanie zrobię, chociaż nie wiem, podoba mi się, że tutaj jest biurko z tej strony, kanapa z tej i na środku mam różowy fotel, w którym właśnie siedzę. O. Także nawet mi się to podoba, także chyba to zostawię, bo tam trochę małe przemeblowanie zrobiłem na potrzeby też nagrywania, ale też i nauki. A tutaj chyba zostawię tak, jak jest. Klima działa, także to jest najważniejsze. Okno się otwiera tylko na luft, ale to chyba już mówiłem. Chociaż może jak wcisnę, to się otworzy. Nie.
Szkoda, że jest blokada, no ale trudno, jakoś przeżyję, mam nadzieję. Tam przeżyłem. No i to tyle chyba, nic więcej nie powiem, co się zmieniło. Cały czas dużo nauki, jeśli ktoś pyta, bo też były pytania, jak ogólnie wrażenia, już teraz po tym czasie, na Instagramie pytacie, więc ogólnie jest dosyć nudno, w sensie, no każdy dzień wygląda tak samo, czyli wstajemy rano, bus jest na 7:40 u nas pod hotelem, o 9:00 zaczynamy zajęcia i mniej więcej do 16:00, 17:00, dzisiaj wyjątkowo chyba 15 coś skończyliśmy, ale z reguły jest to 16, 17, a wcześniej było i 18, więc no i potem wracamy do domu, godzinę zajmuje około dojazd, czasem i półtorej, bo to zależy i od korków, i czy po drodze musimy jeszcze kogoś innego do innego hotelu odwieźć, bo jeździmy albo małymi busami, albo dużymi, więc różnie to wygląda. No ale dni są do siebie podobne, jest dosyć nudno, monotonnie i męcząco, bo jednak dużo slajdów dziennie po 200, chyba już o tym mówiłem, 200 slajdów przerabiamy, także dużo informacji. Dzisiaj wyjątkowo Mateusz nie robi, to był pierwszy w ogóle instruktor Polak, nie robił slajdów, tylko tłumaczył jakby, mi się to podobało, chociaż wiem, że niektórym się to nie podobało, więc to zależy pewnie kto czego oczekuje. Ja wolę wiedzieć, skąd to się bierze, dlaczego coś jest, a czegoś nie ma, a nie tylko takie, wiecie, suche slajdy i suche informacje, więc wolę jak, tak wiecie, głębiej wejść w temat i wtedy bardziej zapamiętuję. Także mi się to podobało, ale wiem, że niektórzy narzekali. Także to zależy od podejścia. Nie wiem, czy w końcu powiedziałem, że wszyscy ogólnie zdali ten pierwszy egzamin. Pierwszy mam na myśli ten na cabin crew, bo był jeszcze taki wstępny, ale to był taki pierwszy ważny, czyli taki właśnie, że mamy attestation, czyli mamy to pozwolenie na pracowanie jako cabin crew. No to wszyscy zdali, ale część z nas zdała za drugim razem, więc wszyscy ogólnie jesteśmy dalej, jest jedna ekipa. No i co? I to chyba tyle. Nie wiem, co mam więcej jeszcze Wam powiedzieć z takich informacji. Teraz sobie myślę. Jutro jest niedziela i jutro mam dzień wolny. W poniedziałek teoretycznie też dzień wolny, ale on nie jest dniem wolnym, ponieważ są zajęcia, ale te zajęcia są od 12 w nocy. Na 24 musimy być na lotnisko, czyli pewnie jakoś 22:30 będzie już tutaj bus pod hotelem w poniedziałek i to będą takie nocne zajęcia, taka asymilacja z naszą przyszłą pracą, czyli zwiedzimy pewnie lotnisko, zobaczymy, jak wygląda samolot w środku, będziemy mogli pochodzić, zobaczyć. Także myślę, że to będzie coś takiego, czyli takie praktyczne właśnie. A potem chyba jest trening online, chociaż nie, po tych na pewno po tym, bo o 4 czy o 5 nad ranem kończymy, więc będzie dzień wolny, będziemy mogli się wyspać i następnego dnia po tym dniu wolnym jest chyba trening online znowu niestety, więc też pewnie nagram jakiś update. No, ale ogólnie dużo, dużo wiedzy. Niestety mało praktyki, więc myślałem, że to będzie bardziej ciekawe, ale jakby też rozumiem, że pewne rzeczy trzeba wiedzieć. Ja jeszcze nie do końca wszystko wiem, ale mam nadzieję, że się do tego czasu nauczę. Także zjem sobie coś, coś sobie obejrzę, postaram się zmontować ten film, no i będę się uczyć. I zobaczycie go dzisiaj, czyli w sobotę wieczorem, albo jeżeli Oglądacie w niedzielę, to znaczy, że wrzuciłem w niedzielę. Nie wiem, kiedy się wyrobię. Także dziękuję Wam bardzo za obecność ponownie. Dziękuję znowu za wszystkie kawki. W ogóle niektórzy jeszcze na YouTubie są te opcje, nawet nie wiem, jak to się nazywa, ale też niektórzy wspierają. Także bardzo Wam dziękuję. Bardzo jest to pomocne, bo na razie jeszcze niestety nie mam pensji. W sensie mam jakieś tam takie zaszkolenie, no ale to nie jest pensja. Ale no, wszystko się ułoży, mam nadzieję. Zostało mi jeszcze chyba 2 tygodnie, 2,5 tygodnia, coś takiego i wtedy już pod koniec lipca wracam i od sierpnia pewnie, mam nadzieję, że od sierpnia, nie wcześniej, bo jeszcze muszę iść do fryzjera i kilka rzeczy jeszcze poogarniać. Także wtedy chyba zaczynam pracę od sierpnia. Dobrze, nie przedłużam już, tylko kończę, bo jestem mega głodny. Także dziękuję i pozdrawiam.